Witam w mojej pracowni 15 czerwca 2021, a w 2020 też 15 był taka zorganizowana wystawa w Klubie Nauczyciela w Łodzi. I tam wstawiłem taki obraz z szarości jest moc. A dzisiaj chciałem jeszcze, bo mam 7 tych szarości. Tam był ten 100 na 100, a dzisiaj chcę pokazać jeszcze moich 6 obrazów. 7, bo lubię taką serię. Ten jest 30 na 30. Faktura oczywiście gruba, na grubym tym. To jest jeden, teraz mam tutaj 3, 40 na 40. Zawieszka jest u góry, także <laughs> wiem, jak pokazywać. Zresztą w abstrakcji można wszystko przewiesić. Interpretacja dowolna. Obraz z tyłu ostemplowany moimi stempelkami. Nie pokazuję tak dokładnie, dłużej, bo już na pewno te obrazy większość oglądających i na Facebooku, i na YouTubie znają. I tu jest 50 na 50. Także 7 tych szarości i szara koszulka dziś. Także to ostatni 50 na 70. Muzyczka się skończyła. A ja życzę dużo zdrowia, wszystkiego dobrego, żeby się działo. Jak będzie się dobrze działo, to i będzie wszystko w porządku. Trzymajcie się zdrowo. Najlepszego. Niech moc będzie z nami. Dziękuję.